W niektórych środowiskach istnieje takie przekonanie, że Żydzi rządzą światem i w ogóle wszędzie, gdzie wejdą, zaraz wszystko, wszystko zajmują i, i nad wszystkim panują. Dzisiejsze czytanie daje nam troszeczkę inną perspektywę i trochę inną sytuację, chyba odwróconą. I to <laughs> nie Żydzi, ale Żydom. Ktoś coś zabrał. Witajcie drodzy spiżarnianie, witaj Joanno.
<laughs> Witaj Przemo. Oczywiście to jest taki stołek, na którym wszyscy możemy siedzieć w pewnym momencie życiowym, tak? Tryumf, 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 jesteś na wozie, <laughs> a za chwileczkę jesteś pod wozem.
E, bo tu chodzi o to, teraz jest awantura o to, w, y, kto w tej synagodze się tam y, spotkał. Dobra, słuchajcie, nie, nie, idziemy do słowa, żebyście zobaczyli, o czym my tutaj w ogóle rozmawiamy.
Oczywiście.
Dzieje apostolskie, rozdział trzynasty, wersety od czterdziestego czwartego do pięćdziesiątego drugiego. W następny szabat po kazaniu Pawła w synagodze w Antiochii Pizydyjskiej zebrało się niemal całe miasto, aby słuchać Słowa Bożego. Gdy Żydzi zobaczyli tłumy, ogarnęła ich zazdrość i bluźniąc sprzeciwiali się temu, co mówił Paweł. Wtedy Paweł i Barnaba powiedzieli odważnie: należało głosić Słowo Boże najpierw wam, skoro jednak odrzucacie je i sami uznajecie się za niegodnych życia wiecznego, zwracamy się do pogan. Tak bowiem nakazał nam Pan: ustanowiłem cię światłością dla pogan, abyś był zbawieniem aż po krańce ziemi. Poganie słysząc to, radowali się i wielbili Słowo Pańskie, a wszyscy przeznaczeni do życia wiecznego uwierzyli. Słowo Pańskie szerzyło się na cały kraj, ale Żydzi podburzyli pobożne, a wpływowe niewiasty i znaczniejszych obywateli, wzniecili prześladowanie Pawła i Barnaby i wyrzucili ich ze swoich granic. A oni, strząsnąwszy na nich pył z nóg, przyszli do Ikonium, a uczniowie byli pełni wesela i Ducha Świętego. Amen. No więc teraz wrócę do początku naszego dzisiejszego nagrania, bo ja oczywiście sobie w mojej, w mojej wyobraźni, w mojej fantazji to było tak, że po prostu całe miasto zebrało się w tej synagodze. No to ja Żydów rozumiem, że się wściekli, że ktoś im zajął miejsce e, <laughs> i byli pełni zazdrości, tak? <laughs> Ale rozumiem, że to całe miasto nie zebrało się chyba w synagodze, to nie zmieściliby się.
Skoro można było jeszcze innych później nagabywać, prawda? Kogoś podburzać, kogoś, kto nie był, ale w plotki uwierzył.
No tak, tak, tak. Tak, dokładnie.
I, i to jest niesamowite, dlatego że jak popatrzymy sobie tutaj na działanie Pana Boga, to tak, mamy koncepcję Pawła, który mówi, dobra, najpierw idziemy do synagog, wszędzie najpierw idziemy do Żydów, tak, to jest naturalne, nasi bracia, chcemy im ogłosić Jezusa. I mamy Pana Boga, który popycha, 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 szerzej, szerzej, już cały ten tydzień nas tak popycha, do tego szerzej, szerzej, szerzej. I nagle jest konfrontacja, gdzie jest naprawdę niskie, niska postawa, bardzo niska, zazdrość. Czyli przeszkadza mi, że ktoś go słucha, nieważne co gada, ale przeszkadza mi, że ktoś go słucha. Co tam Pan Bóg? Przeszkadza mi, że ktoś go słucha.
I mamy bardzo szybką refleksję. To jest kolejna rzecz. Działa Boży Duch, poddaje, kładzie nam na talerzu wydarzenia. I jest bardzo szybka refleksja. Paweł mówi, należało głosić Słowo Boże najpierw wam. Ale Bóg szanuje decyzję każdego człowieka. Więc jeżeli wy odrzucacie, my słuchając Jego, że przekaz Ewangelii jest priorytetowy, idziemy gdzie indziej. I to nam pokazuje niesamowite, jakby takie delikatne, takie bardzo transparentne funkcjonowanie Boga, bo Bóg mówi, dziecko, dobra wiadomość. Nie chcą przyjąć, przyjdą kiedy indziej. Ciebie nie chcą, to nie jesteś ty. Paweł nie odczyta tego w tym, w tym wydarzeniu w ten sposób. Jestem beznadziejny, to przeze mnie, oni nie chcą słuchać Bożego Słowa. To pewnie dlatego, że ja, to ja i tak dalej. Trzy kropki. Co nie? Pewnie większość z nas by tak pomyślała, przynajmniej ja tak. Ale mamy Pawła, który mówi, ja tu nie jestem we własnej sprawie. Chodzi o Boga, który pokazuje swoją potęgę i wyzwolenie i funkcjonuje cała rzeczywistość ewangelizacji według myśli Pana Boga, a nie według mojego pytania o moją wartość, samozadowolenie, akceptację, karierę, inne rzeczy. Nie, Paweł mówi, chodzi o Boga, nie chodzi o moją opinię, o, także o opinię o mnie. Nie przyjęli Ewangelii, idziemy dalej, nie zastanawiamy się, a to przeze mnie. Jak będzie to przeze mnie, Pan Bóg mi pokaże i nie wyrzuci mnie stąd. To będzie mi wskazał drogę reformy, ale jeżeli ludzie w tym środowisku nie przyjmują Ewangelii, Pan Bóg mówi, idziesz dalej. Dlaczego? Bo jest ważne, żeby ludzie usłyszeli po krańce ziemi zbawienie dla wszystkich. Co to znaczy wszyscy przeznaczeni do życia wiecznego uwierzyli? No nie jest tak, że połowa jest przeznaczona, a połowa nie. Co nie, że rekrutujemy się z takiej liczby albo się nie rekrutujemy. Chodzi o to, że wszyscy, którzy jakby weszli w środek porządku życia wiecznego, wszyscy, którzy zechcieli je przyjąć, tak, to doświadczyli wiary, bo wiara jest przyjęciem Boga w siebie, przyjęciem Jego porządku, przyjęciem Jego życia. I co się dzieje? No i teraz działa instytucja. Instytucja wspólnoty synagogalnej, wspólnoty żydowskiej. Teraz nakręćmy, jak w instytucji, wszystkie kurki, tak, żeby po prostu przeciwdziałać. I teraz nie jest przeciwdziałanie skierowane ku Bogu, tylko ku ludziom. I moglibyśmy zatrzymać się na tej płaszczyźnie, jak to jest okropnie, ilu to my mamy wrogów. I Paweł mógłby siąść w kącie i płakać. Oni, strząsnąwszy na, nia, na nich pył z nóg, przyszli do Ikonium. Bo pył z nóg równa się, nie biorę od was nic.
Tego, co żeście chcieli do mnie przykleić, nie biorę. Nie biorę tego jako opinii o mnie, nie biorę tego jako uciemiężenia, nie biorę tego, że nie lubią Pana Boga, nie biorę tego. Zostawiam to wam, to jest wasza sprawa. Wasza postawa, wasze słowa, wasze decyzje, wasze. Zostaw, to jest ten symboliczny proch z nóg. To nie jest powiedzenie, a wy, dziady skończone. A, macie, dziady skończone, zostawiam was. Tylko zostawiam wszystko, nie zabieram. Bo chodzi o Boga i o Jego dobrą wiadomość. I generalnie przecież wszyscy doskonale wiemy, że jesteśmy w takiej przestrzeni, że za chwileczkę będziemy żyli naprawdę. Bo to, co teraz uprawiamy, to jest taki trening życia. A przed nami jest najlepszy.
Myślę, że cała ta dynamika tej, tej, tej sytuacji, tego, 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 co się tutaj w tym e, dzisiejszym czytaniu e, wydarzyło, ona jest niesamowicie uniwersalna, bo ja widzę tam takie dwa momenty bardzo istotne, a one w, sprowadzają się do tego, żeby chcemy, żeby było tak, jak było. Nie, nie chcemy zmiany. I najpierw Żydzi są zazdrośni o to, że słuchają jacyś inni, bo są przyzwyczajeni, że tylko Żydzi słuchają Słowa Bożego, bo jest do nich skierowane, jest dla nich, oni są narodem wybranym, tylko oni będą, mają jakąś taki, mają, mają tę uprzywilejowaną pozycję wobec, wobec Boga, więc pełni zazdrości odrzucają poselstwo Pawła ze względu na to, że no hello, a wy kim jesteście nieczyści, nie? Że, że śmiecie słuchać, e, słuchać Słowa Bożego, że już w tym momencie nieważne, nie? Ma, ma was nie być. To jest nasza, to jest nasze bagno, tak? I, i, i my w tym bagnie będziemy się sami taplać, nie chcemy was, nie chcemy was tutaj. I kiedy Paweł nie ulega im, tylko odważnie mówi to nie, to idziemy do pogan, bo do nich nas posłał Bóg. To robią, <laughs> ja uwielbiam to sformułowanie, Żydzi podburzyli, uwaga kogo? Pobożne, a wpływowe niewiasty i znaczniejszych obywateli. Słuchajcie, no jak przyjrzymy się naszym parafialnym rzeczywistościom, no serio, <laughs> pobożne, a wpływowe niewiasty. Pozdrawiam wszystkie pobożne, a wpływowe niewiasty. Nie? Szare eminencje, tak, szare eminencje w, w naszych, naszych wspólnot.
Używajcie swojego wpływu dobrze.
Nie? Łatwo dać się zmanipulować. Nie? Łatwo jest użyć swoich wpływów tylko po to, żeby było tak, jak było zawsze. Nie?
Bez zważania na to, co, co Bóg robi dzisiaj, bez zważania na to, co Duch Święty chce zrobić dzisiaj. Nie. Chcemy świętego spokoju, chcemy, żeby było jak zwykle. Nie? E, <clears throat> I to jest to niebezpieczeństwo. Kiedyś ja, będąc, będąc młodym człowiekiem kiedyś, dawno temu, e, sam się buntowałem wokół, wobec takich skostniałych struktur w kościele, tego, tej nudy, tej, takiego, takiej ni to życie, ni to śmierć, takie nie wiadomo co. I strasznie mnie to denerwowało. Ale dzisiaj patrzę na, bo wyrosło zupełnie nowe pokolenie e, młodych ludzi, którzy są rozpaleni miłością Bożą, Duchu Świętym i robią mnóstwo różnych rzeczy, mnóstwo różnych dziwnych rzeczy, które mi się nie podobają, ale nie dlatego, że one są złe same z siebie, tylko po prostu to już nie jest to, co ja robiłem. Oni robią inaczej. Niech przestaną robić tak, jak robią. Niech robią tak, jak my robiliśmy albo robimy. Nie? To jest naprawdę, to jest wyzwanie, nie? Żeby ci pobożni, wpływowi, ci doświadczeni, ci, którzy, no wiecie, zęby zjedli na ewangelizacji, na charyzmatach, na spotkaniach, na tym, siamtym, owamtym, nie stali się takimi właśnie zgredami, którzy, którzy stają w poprzek tego, co Bóg chce robić dzisiaj, bo Bóg zawsze każdego dnia robi rzeczy nowe, tak?
A
Robi rzeczy świeże i wieje kędy chce i przemienia rzeczywistość taką, jaka jest dzisiaj. A nam jest łatwiej tkwić w archiwum, nie? I wspominać stare, dobre czasy, nie to, co dzisiaj i ci młodzi dzisiaj, prawda, jacy, jacy są. To jest naprawdę realne niebezpieczeństwo. Więc ja za samego siebie się modlę, <laughs> żebym miał serce elastyczne, gotowe na przyjęcie z radością, tak jak ci poganie tutaj, tak, którzy radują się. Tak? Oni jeszcze nic nie wiedzą, oni jeszcze w ogóle nie wiedzą, co, co trzeba robić i tak dalej, ale oni już się radują z tego, że Słowo Boże zostało skierowane do nich, że zbawienie przyszło do nich. Jeszcze nie wiedzą, co to znaczy, ale już wiedzą, że Bóg jest blisko nich, że już ich kocha, zbawił. Dowiemy się, co to znaczy, jeszcze nie wiemy, nieważne, ale, ale cieszymy się. Nie? To ja chcę być po stronie tych, którzy tej, tej takiej świętej świeżości, nie? Tej, tej odnowy, która, która przychodzi wprost od Pana, przychodzi wprost przez Ducha. Nie chcę, żeby moje serce stwardniało. Nie chcę być ani pobożną, a wpływową wiastą, niewiastą, wpływowym kimś, nieważne. Nie, nie chcę. Nie. Chcę być dzisiaj radosny, bo dzisiaj usłyszałem słowo i to dzisiaj słowo, które słyszałem setki razy, ono jest nowe. Jest dzisiaj nowe, bo niesie dzisiaj na nowo tę samą Bożą miłość, nie? I odnawia, odnawia moje życie dzisiaj.
Boże, ja pragnę Cię błogosławić. Błogosławię Cię, Boże, który rozlewasz swoje zbawienie, które szturchasz nas do właśnie rozszerzania horyzontów, elastyczności, który zachwycasz nas swoimi horyzontami. Błogosławię Cię, Boże, którym nie ma, bo tak zawsze było, w którym nie ma schematów, w którym jest permanentnie szeroka przestrzeń oddechu, rozwoju, relacji z Tobą, z ludźmi. Błogosławię Cię, Boże, który napełniasz nas swoim duchem, żeby nas przewietrzyć i nasze mózgi zapalić na nowo do oglądania Ciebie, do, do fascynowania się Tobą. Błogosławię Cię, Boże. Błogosławię Cię, Ciebie, który zechciałeś człowiekowi powiedzieć: bądź światłem, bo ja jestem światłem. Chwała Ci, Panie.
Chwała Tobie, Panie, który jesteś rzeczywiście życiem i który przychodzisz. I ja dzisiaj wyznaję Tobie tą, to moje zmęczenie, przyzwyczajenie, pragnienie świętego spokoju, tak zwanego świętego spokoju. Chcę dzisiaj, Panie, stanąć w tej postawie radości, e, która wynika z tego, że usłyszałem dzisiaj słowo, Twoje słowo i ono dzisiaj stało się dla mnie nowe, świeże, niosące życie. Dzisiaj staję z sercem otwartym i umysłem otwartym. Poszerzaj, Panie, moje horyzonty. Poszerzaj, Panie, moje serce, aby przy, abym był w stanie przyjąć nie tylko Ciebie i Twoje zbawienie, ale też sposoby, w jakie Ty przynosisz zbawienie innym, z jakim przy, sposoby, na które Ty objawiasz się innym ludziom. Sposoby, do których ani nie jestem przyzwyczajony, ani przekonany, ale Ty tam jesteś i Ty działasz, i Ty żyjesz, i Ty przemieniasz, i Ty, i Ty dajesz tym ludziom nowe życie. Daj mi się, Panie, z tego, z tego ucieszyć i uczestniczyć w tym. Być uczestnikiem ich zbawienia również. Dzięki Ci, Panie, za to, że Ty jesteś tak blisko, że jesteś zawsze nowy, że jesteś zawsze żywy. I to nie jest slogan, bo Ty jako żywy robisz, co chcesz każdego dnia. I chcesz kochać każdego człowieka i robisz to na przeróżne sposoby. Dzięki Ci, Panie.
Amen.
Amen. No to wchodzimy, słuchajcie, w takim razie z tym, z tym słowem w weekend.
Ciekaw jestem, czy ktoś ma podobne problemy jak ja. Znaczy starze, starzejącej się mentalności. <laughs> Że, że to, co, że to, mm, to stare było lepsze, nie, niż to, co jest nowe. Ja wam powiem, bo to, żeby to nie było takie zawieszone w jakimś, w jakimś takim, wiecie, w jakiejś takiej próżni. Ja mam na przykład duży problem z muzyką, współczesną muzyką uwielbieniową. Taką, wiecie, a la Hillsongi. To, to jest fajne do słuchania, ale ja ani tego nie umiem śpiewać, ani mnie to nie przekonuje generalnie. Ja lubię moje stare piosenki w Kendricka. Proste teksty, proste melodie, cztery wersety. Jestem w stanie to zaśpiewać, a nie jakieś takie dziwne rzeczy. Ale ja wiem, że młodzi to kochają. Daj mi się Boże temu.
Chyba jestem młoda duchem, bo bardzo lubię Hillsongów.
Ja, ja się... Na początku byłem zachwycony, a potem mi przeszło i, ten, i muszę walczyć ze sobą. Dajcie znać, czy jesteście za Hillsongami, czy nie.
<laughs> Nie, dajcie znać, jak Pan Bóg dzisiaj wam siebie objawia.
<laughs> Tak, oczywiście.
Dobrego, błogosławionego dnia.
Jasne. Słuchajcie, jest sobota, więc jeden dzień przerwy, ale tylko dla mnie, dlatego że Joanna z Dominiką Szczawińską jutro na kanałach Gościa Niedzielnego, więc kto głodny w niedzielę, to zapraszamy na śniadanie ze słowem, z, czy ze wszystkimi czytaniami, bo nie tylko z, z tym pierwszym, ale ze wszystkimi czytaniami niedzielnymi. I widzimy się w poniedziałek. Do zobaczenia z Bogiem.
Pa.